Przychodzi facet do burdelu i na wstępie daje wytyczne co do laski. Aby laseczka nie ruszała się i nic nie mówiła, ma być całkowicie bierna, bo takie lubię. Burdel mama spojrzała się dziwnie na kolesia i mówi: dobrze pan trafił, mamy taką jedną. Ale jest jeden warunek, nie możesz zapalać pod żadnym pozorem światła. Może być? Facet był ciekawy, czemu nie można zapalać światła, ale nie zapytał się. Burdel mama dała mu klucze i kazała iść na pięterko. Koleś wchodzi do pokoju, ale jest w nich w chuj ciemno, ale po krótkim czasie znalazł łóżko i kochankę. No i rozpiął spodnie i zaczął harce. Ruchał laskę chyba ze dwie godziny, było mu zajebiście, ale w końcu stracił siły. Ubrał się po ciemku i kiedy chciał wychodzić, pomyślał sobie, że zapali światło i zobaczy laskę, która tak zajebiście pieprzył. No i zapala światło i widzi zajebistą dupę, która leży na łóżku, ale trochę się przestraszył, bo z nosa bąbelki jej zapierdlały. Przestraszył się i poszedł do burdel mamy i mówi: ej, zapiłem światło w pokoju, a tej kurwie bąbelki z nosa zapierdalają, co jest? Burdel mama podnosi słuchawkę przy ladzie, wykręca numer i mówi do kogoś po drugiej stronie. Ej chłopaki, zmieńcie trupa na piętrze, bo się przelewa.